Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Jest to kolejny z moich materiałów, który ma pomóc rozjaśnić kwestię suplementacji osobom, które są zainteresowane jej wpływem na wyniki osiągane na siłowni. Dużym błędem jest kupowanie takich produktów w losowy, nieprzemyślany sposób. Nie każdy z nich będzie właściwy pod kątem naszych celów. Niektóre przydadzą się, jeżeli chcemy nieco poprawić nasze osiągi, inne w przypadku redukcji, jeszcze inne będą właściwe, kiedy chcemy budować masę mięśniową. To tym ostatnim przyjrzę się w tym odcinku. Zapraszam do przeglądu suplementów, które mają udowodnione działanie sprzyjające budowie masy. Skupię się tutaj zarówno na środkach, które bezpośrednio zwiększają masę mięśniową, ale także takich, które mogą powodować to pośrednio, umożliwiając nam wykonanie mocniejszych treningów. Jeżeli chodzi o substancje, które potrafią bezpośrednio zwiększać naszą masę mięśniową, niestety jest ich niewiele. Wśród pewnych suplementów, które mają dobrze udowodniony wpływ na budowę mięśni, jestem w stanie wymienić tylko dwa, oba doskonale znane każdemu, kto miał styczność z treningiem siłowym. Pierwszym z nich jest odżywka białkowa. Jest to po prostu narzędzie do uzupełniania w naszej diecie tego makroskładnika. Jeżeli nie mamy możliwości zjeść odpowiednich ilości pełnowartościowego białka w diecie, to ratuje nas właśnie ten suplement. Dzięki niemu spożywamy w ciągu dnia tyle białka, ile jest wymagane, by zmaksymalizować efekty naszych treningów. Co to znaczy optymalna ilość białka? Dzienne zapotrzebowanie na ten makroskładnik wyraża się w gramach na kilogram masy ciała, a wartość ta zależy m.in. od naszej aktywności fizycznej. Ponieważ po treningu wzrasta synteza białek w mięśniach, aby jej sprostać, osoby aktywne fizycznie muszą zjeść go więcej. Nie będziemy analizować pojedynczych badań, tylko od razu spojrzymy na metaanalizę, która podsumowała wyniki aż 49 publikacji. Okazało się, że najbardziej uniwersalna zawartość białka w diecie to 1,62 g na kilogram masy ciała. Powyżej tej wartości przeciętnie nie odnoszono już dalszych korzyści. Jednakże warto zaznaczyć, że w rzeczywistości 1,6 g to wynik średni. Widełki natomiast wynosiły od 1 g na kilogram do 2,2 g na kilogram. Oznacza to, że niektóre osoby osiągały maksymalną syntezę białek w mięśniach już przy podaży 1 g na kilogram, inne maksymalizowały efekty dopiero przy 2,2 g. Tak więc, aby mieć pewność, że spożywamy odpowiednią ilość białka, w rzeczywistości należałoby celować w okolice 2 gramów na kilogram. Jeszcze więcej będą potrzebowały osoby z bardzo dużą masą mięśniową, będące na dopingu, kiedy synteza białek w mięśniach eksploduje i potrzeba go znacznie więcej. Tak czy inaczej, jeżeli jesteś naturalem, najprawdopodobniej wystarczy Ci 1,6 g na kilogram, a żeby się upewnić, możesz podbić zawartość białka w diecie do 2,2 g.
Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, by to wszystko dostarczyć z diety. Jeżeli jednak masz z tym trudności, odżywka białkowa Ci pomoże i spowoduje przyspieszoną budowę masy mięśniowej oraz siły. Suplement numer 2 także zna każdy, a jest nim kreatyna. Poświęciłem jej cały osobny odcinek, także jeżeli jesteś zainteresowany szczegółowym omówieniem tego suplementu, koniecznie zapoznaj się z tamtym materiałem. Tutaj tylko podsumuję jej wykazane znaczenie dla budowy masy mięśniowej. Na początku warto jednak zaznaczyć, że w przypadku tego środka ocena ilości budowanej suchej masy mięśniowej jest dość ciężka, ponieważ można łatwo pomylić zyski wody z zyskami masy mięśniowej. Na kreatynie bowiem dosłownie puchniemy, bo zwiększa się uwodnienie komórek mięśniowych. Za zyski masy odpowiada zatem w dużej mierze wzrost zawartości wody w naszym ciele. Niemniej mamy dowody na to, że sama tkanka mięśniowa także idzie do przodu. W metaanalizie z 2003 roku uwzględniono aż 100 badań, które oceniały działanie kreatyny. Okazało się, że jej suplementacja zwiększała zarówno moc, jak i beztłuszczową masę ciała. W publikacji z 2009 wykazano, że suplementacja kreatyny w połączeniu z treningiem siłowym nie tylko zwiększa beztłuszczową masę ciała, ale także zmniejsza stężenie miostatyny, czyli białka, które hamuje budowę masy mięśniowej, aż o 17%. Dodatkowo przyjmowanie tego suplementu wiąże się ze wzrostem IGF-1, który ma właściwości anaboliczne. O ile zatem ciężko jest ocenić, ile zyskanej dzięki kreatynie beztłuszczowej masy ciała stanowi tkanka mięśniowa, a ile woda, wydaje się, że ten suplement jak najbardziej posiada zdolność zwiększania ilości tkanki mięśniowej. Jeżeli chodzi o suplementy o udowodnionym bezpośrednim działaniu na budowę masy mięśniowej, to by było na tyle. Kreatyna i odżywka białkowa. Możliwe, że parę osób w tym momencie rozczarowałem, jednakże faktycznie póki co żaden inny suplement nie ma mocnych dowodów na takie działanie. Niemniej warto byłoby wymienić w nawiasie kilka suplementów, co do których także zauważono pewien potencjał. Pierwszy dodatkowy środek to ekdysterydy. Podobnie jak w przypadku kreatyny, poświęciłem mu osobny materiał, do którego obejrzenia Cię zapraszam. Póki co o tych suplementach można powiedzieć to, że wykazano ich skuteczność w badaniach na zwierzętach, natomiast u ludzi uzyskano rozbieżne rezultaty. Dodatkowo można znaleźć sporo anegdotycznych dowodów na ich skuteczność. Widać w nich duży potencjał, jednak na razie czekają w kolejce na potwierdzenie skuteczności u ludzi, przez co nie mogę Ci ich polecić. Następny środek wymaga krótkiego wstępu. W jednym z badań wykazano bowiem, że to, ile mięśni zyskasz dzięki treningowi siłowemu, zależy nie tyle od Twojego poziomu testosteronu, a ilości receptorów androgenowych. Dokładniej będę tą publikację omawiał w jednym z nadchodzących materiałów, na razie po prostu przedstawię ją jako fakt.
A zatem jeżeli moglibyśmy zwiększyć w jakiś sposób ilość receptorów androgenowych, które odpowiadają za szybkość zyskiwania masy mięśniowej, to budowalibyśmy więcej mięśni. Okazuje się, że mamy jeden suplement, któremu przypisuje się omówione działanie. W jednym z badań taki efekt uzyskano, suplementując L-karnitynę. 3 tygodnie podawania 2 gramów tego suplementu dziennie spowodowało zwiększenie ilości receptorów androgenowych w komórkach mięśni szkieletowych. Jednakże póki co nie wykazano, by miało to istotne przełożenie na zyski masy mięśniowej u młodych trenujących facetów. Zatem teoretycznie L-karnityna może pomóc w budowie mięśni, ale w praktyce nie zauważono, by tak działała. Póki co nie mogę jej zatem w tym celu polecić. Skuteczność w zwiększaniu syntezy białek w mięśniach wykazano też w przypadku BCAA. Jednakże biorąc pod uwagę, że jest to w gruncie rzeczy uszczuplona wersja odżywki białkowej, lepszym wyborem będzie po prostu wysokiej jakości białko. Kiedy porównywano skuteczność tych dwóch suplementów, zdecydowaną przewagę we wspieraniu budowy masy mięśniowej posiada odżywka białkowa, dlatego po prostu bardziej opłaca się zainwestować w nią. I na tych suplementach zamykamy kwestię bezpośredniej budowy masy mięśniowej na dobre. Warto jednak przyjrzeć się suplementom, które zadziałają na zyski mięśni pośrednio. Pierwszym z nich będzie beta-alanina. W badaniu z 2011 roku wzięto pod uwagę 37 zawodników futbolu amerykańskiego i zapaśników. Ci, którzy spożywali beta-alaninę, po 8 tygodniach zbudowali około pół kilograma beztłuszczowej masy więcej niż osoby przyjmujące placebo. Te wyniki powtarzano także w innych badaniach. Zazwyczaj uznaje się, że to działanie wynika ze zwiększania pracy, jaka jest wykonywana podczas treningu, a to przekłada się na zyski masy mięśniowej. Beta-alanina bowiem posiada zdolności do zwiększania wytrzymałości mięśni w aktywnościach trwających od 1 do 10 minut, co może przełożyć się na większą objętość treningową. Ze środków pośrednio pomagających w budowaniu mięśni koniecznie polecam rozważyć kofeinę. Po pierwsze, z większą ilością energii będziesz miał większe prawdopodobieństwo zrobienia treningu. Po drugie, podobnie jak w przypadku beta-alaniny, może zwiększyć objętość Twoich treningów. I wreszcie podbije Twoje możliwości siłowe. A zatem po kofeinie będziesz miał mocniejszy trening, bardziej zaangażujesz mięśnie, co może przełożyć się na zyski masy mięśniowej. Kolejny suplement, który pomoże w zwiększeniu objętości treningowej, to cytrulina. W badaniu z 2010 roku zauważono, że podaż cytruliny zwiększyła całkowitą ilość powtórzeń w treningu składającym się z wielu serii. Ponadto zmniejszyła obolałość mięśni po treningu, co może dawać potencjał na szybszą regenerację.
Niestety póki co nie wykazano, by cytrulina faktycznie powodowała zwiększenie ilości masy mięśniowej. W badaniu z 2018 roku po 8 tygodniach grupa placebo i ta przyjmująca cytrulinę zbudowała taką samą ilość beztłuszczowej masy ciała. Suplementem, który pośrednio pomoże Ci w budowaniu mięśni, będą także boostery testosteronu. Jednakże nie dlatego, że podnoszą poziom tego hormonu. Po pierwsze, w rzeczywistości większość składników, jakie można znaleźć w boosterach, tak naprawdę nie ma wpływu na ten hormon. Po drugie, to ile masz testosteronu w ciele nie ma większego znaczenia dla zysków masy mięśniowej, o ile oczywiście znajdujesz się w granicach normy. Jak wykazano w widocznym na ekranie badaniu, liczy się nie to, ile masz teścia, ale ile masz dla niego receptorów, ale to temat na osobny odcinek. Tak więc większość boosterów nie podniesie twojego teścia, ale jak najbardziej poczujesz ich działanie. Zwiększy się poziom twojej energii czy libido. To wszystko sprawi, że będziesz miał większą ochotę na trening oraz będziesz mógł na nim ciężej trenować. To dlatego, że boostery zawierają głównie związki niepodnoszące testosteronu, ale działające pozytywnie właśnie na poziom energii czy funkcje seksualne, niejako imitując działanie wyższego teścia. Możesz także po prostu zastosować takie środki osobno. Należy do nich Tribulus terrestris, korzeń maka czy wyciąg z żeńszenia. Faktycznie teścia podniesie ci natomiast ashwagandha czy tongkat ali. Sam wyższy teść nie zbuduje ci więcej mięśni, ale większa ochota do pracy wpłynie na rezultaty. Tak więc podsumowując, suplementy, które mają wykazane pewne działanie na zwiększanie masy mięśniowej, to odżywka białkowa, kreatyna oraz pośrednio beta-alanina. W nawiasie dorzućmy BCAA. Choć póki co nie wykazano tego w badaniach, teoretycznie pomóc w budowie mięśni mogą także ekdysterydy oraz pośrednio suplementy, które wpływają na jakość treningu. Kofeina, cytrulina czy te mające podnosić poziom testosteronu czy witalności. Na koniec przypominam, że jeżeli zdecydujesz się na zakup jakiegokolwiek suplementu, możesz skorzystać ze sklepu KFD oraz kodu zniżkowego stalowydrong69. Pozwoli Ci to trochę zaoszczędzić oraz wesprzeć kanał Stalowy Szok. Na koniec przypominam, że trwa promocja na mój nowy e-book Dieta na budżecie, w którym dowiesz się, jak zrobić formę życia po kosztach. Przedstawiam w nim nie tylko najlepsze i najtańsze produkty, ale przede wszystkim przepisy na każdą okazję, które pozwolą Ci jeść smacznie, różnorodnie i pełnowartościowo, jednocześnie dbając o budżet. Do 17 sierpnia książkę zgarniesz za niemal połowę standardowej ceny z kodem Stalowa Dieta. Jeżeli chcesz zdobyć źródło, które pomoże Ci w samodzielnym przygotowaniu najbardziej optymalnego dla Ciebie planu żywieniowego z jedną przewodnią zasadą ma być tanio, to podobna okazja może nie powtórzyć się przez długi czas. Zapraszam na stronę stalowyszok.pl, link znajdziesz w opisie. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.